Witajcie wszyscy. Dzisiaj jesteśmy na Głodówce, jednym z moich ulubionych miejsc na Podhalu. Tutaj, tak jak już kiedyś wspominałem, jak byłem tutaj w tym miejscu, że jest to najwyższe miejsce, gdzie można dojechać w ogóle autem. 1140 metrów nad poziomem morza. My jesteśmy teraz 1135 metrów. W Zakopanem już jest około 12 stopni, ponad 12 może, o 11,3 chyba było o godzinie 12. Ja tutaj zrobiłem pomiar temperatury o 12:30 na wysokości, tak jak już wspominałem, 1135 metrów nad poziomem morza i temperatura ona wynosiła 10,8 stopnia Celsjusza. Piękny widok tutaj na Tatry. Co jeszcze powiedzieć mam o pogodzie? Ogólnie wczoraj, przedwczoraj, jak też byliśmy na Podhalu, to pogoda była bardzo ładna, chociaż było dosyć dużo chmur pierzastych, ale w żaden sposób te chmury nie przysłaniały słońca po prostu, że insolacja słoneczna była na fajnym poziomie. Dzisiaj już troszeczkę zaczynają napływać chmury piętra średniego, czasem niskiego typu stratocumulus, ale nadal, jak Państwo widzicie na nagraniu, świeci słońce, przebija się przez te chmury, więc możemy sobie tutaj jeszcze do słoneczka posiedzieć. Tutaj zareklamuję markę Heineken, bo sobie piję piwo bezalkoholowe. Oczywiście. No. Pogoda jest, tak jak mówię, bardzo ładna, widoki prześliczne. Tutaj, tak jak już kiedyś nagrywałem, Hawrań, 2152 metry nad poziomem morza. Tutaj najwyższe szczyty polskie, niektóre nawet może słowackie. O, Rusinowa Polana, 1200 metrów nad poziomem morza. I jeszcze Kasprowy Wierch, na którym wczoraj byliśmy. Tutaj na zbliżeniu widać u góry obserwatorium astronomiczne. Podejrzewam, że temperatura tutaj na wysokości tej 1135 metrów nad poziomem morza dojdzie do około 12 stopni, więc będzie cieplutko. No dzisiaj, jak nocowaliśmy na Toporowej Cyrli na 1000 metrów nad poziomem morza, to minimalna temperatura, jaką zanotowaliśmy w nocy, to było 2,1 stopnia Celsjusza. Co warto wspomnieć, byliśmy wczoraj po Kasprowym jeszcze w Dolinie Suchej Wody i tam na wysokości 1090 metrów nad poziomem morza, czyli 50 metrów dziś niżej niż tu, było 41 centymetrów śniegu, a tutaj pomimo tego, że jest wyżej, to jest śnieg jest w płatach tylko. Widzicie Państwo, tutaj mamy polanę Głodówka. No płaty śniegu tylko się zachowały, albo to jest głównie południowy stok, dlatego na północnym stoku, tak jak widać tutaj w lesie na nagraniu, jest stała pokrywa śnieżna. Dobrze, teraz parę słów od mojego kolegi Radka.
Uwielbiam tutaj przybywać, albowiem naprawdę widoki są niesamowite. No, może dzisiaj ze względu na tak zwaną już zmianę typu pogody na gorszy, ale myślę, że przydatny jak na początek wiosny. Ta widoczność może nie być do końca perfekcyjna, ale na co tutaj warto zwrócić uwagę, bo byliśmy tutaj w połowie listopada, a także na przełomie Starego i Nowego Roku i te szczyty górskie nie były tak wtedy zabielone jak teraz, więc można powiedzieć, że grubość pokrywy śnieżnej ogólnie jest wyższa niż miało to miejsce w pierwszej połowie sezonu zimowego.
Dzisiaj na Kasprowym mamy około 1000, przepraszam, co ja mówię, 1172 cm śniegu. Na Tatrzańskiej Łomnicy na wysokości 2632 metry nad poziomem morza aż 278 cm, także prawie 3 metry. Będziemy powoli kończyć. Z głodówki tutaj się żegnamy z Państwem.
No jesteśmy teraz trochę głodni na tej głodówce, więc myślę, że warto się posilić.
Na razie. No, trzeba coś zjeść. Na głodówce będziemy jeść. Na głodówce trzeba głodować. <laughs> Dobra, trzymajcie się, hej.